Cześć, witam serdecznie z warzywniczego centrum Bedlno i jesteśmy na plantacji pomidora. Pomidor w tym roku dołączył do grona naszych upraw kolekcyjnych, doświadczalnych. Jest to pomidor przemysłowy, podzbiór kombajnowy, technologia sadzenia również pod kombajn, dwa rzędy bliżej, następnie większa przerwa i kolejne dwa rzędy blisko siebie. Mamy na kolekcji kilka odmian, odmiany standardowe, które są już od kilku lat u Państwa na polach, jak Perfectpeel, Docet, S V pięć jeden dziewięć siedem, ale również kilka nowości przedkomercyjnych. No i tutaj taką ciekawostką zobaczymy też, my tutaj testujemy w, i w Polsce w kilku lokalizacjach, jak i tutaj w Bedlnie, dwie nowe odmiany o wielkoowocowym rozmiarze, ale pod zbiór kombajnowy. Były takie zapytania od zakładów przetwórczych, od Państwa, od producentów, także takie próby odbędą się w tym roku. Mam nadzieję, że wyjdą pozytywnie, będziemy mogli tą odmianę już komercyjnie wprowadzić do sprzedaży w przyszłym roku. Plantacja na chwilę obecną jest pięknie zaawansowana, mocny krzak, zdrowe rośliny. Mamy tutaj zawiązane pierwsze grono, drugie grono i wyżej widać dużo kwiatu, także zapowiada się na bogato. Będzie trzeba to dobrze przypilnować, ale tutaj już nam pomoże zespół Crop Science. Zapraszam na relację, będziemy pokazywać, jak ten pomidor nam w wzroście tutaj postępuje, a może uda się również wspólnie spotkać na dniu otwartym. Także do zobaczenia, oglądajcie nasze relacje na kanale facebookowym i YouTube'owym.